Od wczoraj w internecie pojawiło się już kilka zwiastunów nowego sezonu, które zdradziły nam, na czym będzie on polegał oraz mamy nawet zdjęcia, które wyciekły i są jego zwiastunem. A żeby to było mało, otrzymaliśmy kolejne informacje o sezonie trzecim. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na filmie ze zwiastunów nowego sezonu trzeciego. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za trzysta fałdolców, to zostawcie łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak wszyscy z was na pewno bardzo dobrze wiedzą, każdego dnia zbliżamy się coraz to bardziej do kolejnego sezonu trzeciego i na obecny moment pozostało dokładnie sześć dni do jego startu, a my znów otrzymaliśmy ogrom informacji w jego temacie. Tym razem są to chyba jedne z najciekawszych informacji, jakie pojawiły się do tej pory, ponieważ otrzymaliśmy między innymi kilka i to dosłownie kilka zwiastunów nowego sezonu oraz pojawiły się informacje na temat kilku nowości, jakie tam będą. Na samym początku zaczniemy sobie od tematu zwiastunów, ponieważ co ciekawe otrzymaliśmy ich kilka, a kolejne są jeszcze przed nami. I na początku przedstawię wam zwiastuny, jakie pojawiły się w czwartek, a dopiero potem te, które były wczoraj, czyli w piątek. A więc tak, zaraz po zakończeniu trzeciej części ostatniego wydarzenia na Twitterze zaczęły pojawiać się pierwsze zwiastuny nowego sezonu, a cały ten temat został nam podany przez oficjalne konto Fortnite na Twitterze, a ich post macie teraz na ekranie. Według tego, co tam podali, jeśli widzisz ten hashtag, to nie mów nikomu. A dalej podali hashtag i jest tam Fortnite rozdział piąty sezon trzeci zniszczenie. I kochani, jest to oficjalna nazwa kolejnego sezonu trzeciego, które podało ich oficjalne konto. Co ważne, dzięki tej informacji wiemy, że w kolejnym sezonie sporo rzeczy na wyspie może zostać zniszczonych i wydaje mi się osobiście, że wszystko to będzie sprawką burzy piaskowej, która cały czas każdego dnia zbliża się bardziej do tej wyspy. Jednakże, kochani, takie same posty podały również inne oficjalne konta Fortnite'a, lecz tam pojawiły się inne słowa, które również zdradzają nam sporo szczegółów na temat nowego sezonu trzeciego, a listę wszystkich, które dostaliśmy, podał nam leaker Hypex. Jego post macie teraz na ekranie i według jego informacji pozostałe konta Fortnite na Twitterze dały takie zwiastuny słowne jak dzikość, bez hamulców, wcześniej wspomniane słowo, czyli zniszczony oraz ostatnie słowo zostać zniszczonym. Te zwiastuny pojawiły się w czwartek zaraz po zakończeniu tego mini wydarzenia i są to słowa, które opisują nowy sezon trzeci i dzięki nim możemy dowiedzieć się, że nowy sezon na sto procent będzie o tematyce apokalipsy lecz dużo z nich wspomina, że zostaniemy jakoś zniszczeni. Osobiście nie mam pojęcia, o co chodzi z tym zniszczeniem, ale tak jak wspomniałem na ostatnich filmach, według wyroczni na wyspie do gry nadchodzi wędrowiec, który namiesza bardzo w fabule, więc prawdopodobnie to on będzie chciał jakoś nas zniszczyć. Temat ten zostanie nam bardziej wyjaśniony dopiero w trakcie trwania kolejnego sezonu trzeciego, tak więc wyczekujcie, lecz spokojnie kochani, bo to nie koniec zwiastunów, jakie otrzymaliśmy i można powiedzieć, że to najciekawsze zwiastuny są dopiero przed nami. Kolejny zwiastun zaraz po tych słowach pojawił się nie na oficjalnym koncie Fortnite'a i nie z jakiegoś wycieku, tylko prawdopodobnie albo przez przypadek, albo celowo konto PlayStation na swoim sklepie opublikowało dwa nowe zdjęcia Fortnite'a. Wszystkich zdjęć było dokładnie trzy, lecz wszystkie z nich przedstawiały nam te same rzeczy. I teraz w tle macie widoczne te grafiki, które wyciekły i może na pierwszy rzut oka nic tutaj nie ma, ale możemy się z nich dowiedzieć kilka ciekawych rzeczy. Pierwsza rzecz to kolory i jak widać grafika ta jest w kolorach pomarańczowych, więc będzie to kolor, jakim Fortnite będzie się posługiwał również we wszystkich nadchodzących zwiastunach oraz podpowiada nam ono o pewnej zmianie, jaka pojawi się na wyspie. Jak większość z was na pewno pamięta, kilka dni temu na kanał wstawiłem wam odcinek, w którym głównie skupiliśmy się na tematyce mapy i wspomniałem wam tam głównie, że na wyspie kolejnego sezonu pojawi się pustynia i to wszystko dobrze do tego pasuje. Sama pustynia będzie nowym biomem na wyspie, który prawdopodobnie zajmie jeden z obecnych biomów, który jest teraz w grze. I nie chciałbym źle powiedzieć, ale to na tym biomie moglibyśmy spotkać jakiegoś nowego bossa lub tego wędrowca. Temat ten nie jest obecnie pewny, ale sama grafika już wskazuje nam na to, że w grze pojawi się pustynia, z czego ja sam jestem mega zadowolony, tym bardziej, że biom pustynny ostatni raz był dostępny na wyspie rozdziału trzeciego i potem w ogóle go już nie było. Jednakże, kochani, przed nami ostatni zwiastun, który pojawił się w czwartek i był to najważniejszy do tej pory zwiastun, ponieważ pewne konto Fortnite na Twitterze wstawiło zdjęcie telefonu, na którym widnieje konwersacja z nikim innym jak agentem Jonesim. Konwersacja ta jest w języku hiszpańskim i przetłumaczył nam to Hypex, który napisał: Fortnite opublikuje jutro coś związanego z sezonem trzecim i będą to nowe zwiastuny, a dalej jest przetłumaczona cała konwersacja i tam również są ważne szczegóły. Całą polską wersję tej konwersacji macie teraz na ekranie i to właśnie tam jest wspomniane, czy wszystko jest gotowe na jutro. Tak więc z tego zwiastuna dowiedzieliśmy się, że przed nami będą kolejne, które na pewno będą o wiele bardziej ciekawe. To wszystko pojawiło się zaraz po wydarzeniu w czwartek i teraz przejdziemy sobie do zwiastunów, które moim zdaniem są najciekawsze, ponieważ przedstawiają nam najwięcej nowości na temat nowego sezonu trzeciego. Przed nami, kochani, zwiastuny, które już przedstawiają typowo wyspę nowego sezonu oraz nowości, jakie tam się pojawią I pierwszy zwiastun pojawił się około godziny osiemnastej i teraz w tle możecie zobaczyć zdjęcie, jakie zostało opublikowane przez Fortnite'a. Samo zdjęcie przedstawia nam jedną nadchodzącą miejscówkę, jaka pojawi się na wyspie nowego sezonu. Poza tym jest tam widoczny biom pustynny w tym miejscu tutaj oraz drzewa palmowe, więc pustynia na sto procent pojawi się w grze i jest tam jedna nowa skórka. Skin ten to skórka z Fallouta, więc jednocześnie została potwierdzona współpraca pomiędzy Fortnite'em a Falloutem i nie chciałbym źle powiedzieć, ale najprawdopodobniej skin ten trafi do nowego karnetu bojowego na setnym stopniu lub w ukrytej części. Tak więc był to jeden z najważniejszych zwiastunów, jaki pojawił się w temacie nowego sezonu i kochani, nie wykluczam, że jakieś pojedyncze pojawiły się jeszcze później, więc jeżeli był jeszcze jakiś obrazek, to będzie on widoczny teraz na ekranie. I przed nami, kochani, ostatni zwiastun nowego sezonu, którego zdążyłem wam nagrać do filmu i tym razem był to zwiastun wysłany do twórców treści. I co ciekawe, tym razem jest to nowy pojazd, który będzie dostępny na wyspie i teraz w tle macie jego miniaturkę. Sam pojazd najprawdopodobniej zamieni obecną G-klasę, bo jest to jedyny samochód na wyspie, który po wejściu nie zmienia swojej karoserii na tą, którą mamy ustawioną, lecz to dopiero zobaczymy i był to ostatni zwiastun, jaki pojawił się wczoraj. Dzisiaj również, tak samo jak w ostatnich dniach, pojawią się kolejne zwiastuny nowego sezonu, lecz te zwiastuny przedstawię wam na filmie jutro, tak więc wyczekujcie i jak coś, jutro idę na komunię siostry, więc live może pojawić się troszeczkę później. A jeżeli ktokolwiek z was chce zobaczyć na kanale kolejny odcinek na temat nowego sezonu trzeciego, zwiastunów, nowości oraz eventu, jaki trwa obecnie w grze, to napiszcie teraz komentarz sezon trzeci, a nie dość, że taki odcinek pojawi się niebawem na kanale, to przy okazji każda osoba z takim komentarzem, jak zawsze, dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!